Jeden właściciel, jeden głos. Witam Państwa. Bardzo często w nieruchomościach, gdzie pojawiają się jakieś znaczące nieprawidłowości, błędy, patologie, zwykle w tych nieruchomościach jest jeden jakiś znaczący właściciel, większy właściciel. Może to być osoba prywatna, która dąży do tego, żeby skupić więcej lokali w danym budynku i ma jakieś swoje tam plany związane, albo wyburzyć, zmienić przeznaczenie, albo po prostu jest zainteresowana pozyskaniem kolejnych lokali, ale częściej jest to tak zwany właściciel, współwłaściciel <laughs> z urzędu, to znaczy jest to albo gmina, albo miasto, które zostawiło sobie część lokali. Bardzo często są to obecnie lokale na przykład użytkowe, które nie były sprzedawane właścicielom nieruchomości i miasto pozostawiało sobie jakieś tam część lokali użytkowych na parterze, bądź po prostu zostawili sobie jakieś udziały w nieruchomości w postaci lokali mieszkalnych. I kiedy ci sami ludzie od PRL-u w zasadzie mają tą swoją jakąś wizję związaną z nieruchomością, bardzo często ona jest dokładnie taka sama jak dla innych nieruchomości, gdzie miasto, gmina posiada udział, czyli nie jest dostosowana do potrzeb właścicieli, a jest po prostu jakimś tam jest jakimś takim algorytmem, który próbują im tam wdrożyć we wszystkich nieruchomościach, gdzie jest gmina współwłaścicielem. Czyli w tych nieruchomościach bardzo często ten większy właściciel właśnie dąży do tego, żeby skupić wokół siebie jakąś tam małą grupę, mieć większość i forsować swoje jakieś pomysły, które mogą być sprzeczne z na przykład interesem współwłaścicieli nieruchomości pozostałych. Jeśli interesuje Cię temat, jak możesz przechylić szalę podczas głosowania, koniecznie daj lajka. To taki kciuk pod tym ekranem, to tylko jeden klik, ten like zrobi się niebieski. To bardzo ważne. A jeżeli interesują Ciebie tematy związane właśnie z zarządzaniem nieruchomościami, z nieprawidłowościami, z prawidłowym rozliczeniem kosztów i przychodów budynku, zasubskrybuj ten kanał.
Ok, jeśli każdy z Was dał lajka, zaczynamy. W ustawie o własności lokali wskazany jest sposób liczenia głosów, który jest proporcjonalny do posiadanego udziału w nieruchomości wspólnej. Jednak w pewnych okolicznościach należy zmienić ten sposób głosowania, a w zasadzie w każdym momencie tak naprawdę w drodze uchwały, tylko w drodze uchwały trzeba mieć większość, która popiera takie zmiany sposobu głosowania, można zmienić ten sposób głosowania na jeden właściciel, jeden głos. W wyroku wydanym w sprawie prowadzonej pod sygnaturą akt 2 CSK 47/06 Sąd Najwyższy potwierdził, że we wspólnotach mieszkaniowych można głosować według zasady jeden właściciel, jeden głos, bez względu na to, ile kto ma mieszkań czy lokali. W wyroku sąd wyjaśnił stosowanie obowiązującego od 2000 roku przepisu z artykułu 23 ust. 2 ustawy o własności lokali z 1994 roku. Zasadą zapisaną w artykule 23 ust. 1 jest, że uchwały we wspólnocie mieszkaniowej zapadają większością głosów liczoną większością udziałów. Wielkość udziału określa natomiast stosunek mieszkania do ogólnej powierzchni wszystkich mieszkań w budynku. Przywołany przepis dopuszcza też inny system głosowania: jeden właściciel, jeden głos. Jeśli właściciele się tak umówią i zadecydują w formie uchwały. Natomiast w artykule 23 ustęp 2 pozwala głosować właśnie systemem jeden właściciel, jeden głos, jeśli większość udziałów należy do jednego właściciela albo gdy suma udziałów w nieruchomości wspólnej nie jest równa 1. Czyli mamy dwie okoliczności, jeżeli suma udziałów nie jest równa 1 oraz jeżeli jeden z współwłaścicieli ma ponad 50%, dwie okoliczności, w których nie potrzeba podejmować uchwały i można w dowolnym momencie zmienić system głosowania na jeden właściciel, jeden głos.
Nie jest wtedy potrzebna odrębna uchwała o zmianie systemu głosowania. Wystarczy, jeśli takie żądanie zgłoszą właściciele co najmniej 1/5 udziałów łącznie. I potwierdził to właśnie Sąd Najwyższy w wyroku z dnia 7 października 2015 roku pod sygnaturą CK 4 129/5. W sprawie, w której zapadł wyrok, głosowania wedle tego systemu zażądali właściciele na zebraniu i to była w ogóle wspólnota mieszkaniowa w Luboniu. Uczestniczyło w nim 11 właścicieli wyodrębnionych mieszkań oraz pełnomocnik właściciela 26 niewyodrębnionych lokali. Niewyodrębnione lokale, bo to tak wygląda, jakby to był tak naprawdę deweloper lub osoba powiązana z deweloperem. Głosowanie dotyczyło powołania zarządcy nieruchomości. Ostatecznie zarządca został wybrany jedynie głosami przedstawiciela właściciela 26 lokali. Właściciele pozostałych mieszkań lub albo byli przeciwni, albo wstrzymali się od głosu. Następnie uchwała została zaskarżona przez dwóch członków wspólnoty. Sąd uwzględnił żądanie, a sąd drugiej instancji zaaprobował to orzeczenie. Sądy uznały, że obecni na zebraniu wyniki głosowania zinterpretowali błędnie i w sposób naruszający artykuł 23 ust. 2a ustawy o własności lokali. Zgodnie z tym przepisem właściciel 26 niewyodrębnionych lokali miał tylko jeden głos, tak jak każdy z właścicieli obecny na zebraniu. Ten wyrok jest jakby potwierdzeniem tego, że ustawodawca pragnie chronić właścicieli lokali przed taką sytuacją właśnie, której jeden z właścicieli ma ponad 50% głosów i może tak naprawdę przegłosować każdą uchwałę, nawet która jest niekorzystna dla współwłaścicieli, narusza ich prawo jako współwłaścicieli nieruchomości. I tutaj chciałbym zwrócić jeszcze uwagę na tą drugą okoliczność, o której wspomniałem, czyli na okoliczność, kiedy suma jakby udziałów nie jest równa 1. To bardzo ważne. Otóż podczas tego procesu prywatyzacyjnego, nazwijmy to, nieruchomości w Polsce, dochodziło do skrajnych patologii, błędów. Robili to ludzie bez wykształcenia, bez doświadczenia, w ogromnym bałaganie i tak dalej, i tak dalej. I zdziwilibyście się Państwo, jaki jest bałagan w Waszych księgach wieczystych, to znaczy kiedy robiono inwentaryzację, są tak zwane lokale widma nieistniejące, są błędy w pomiarach wynikające z wielu czynników, ze zmian w budynku przeprowadzanych, z jakichś samowolek, ale też błędy matematyczne i tak dalej, i tak dalej. Więc ja bym w pierwszej kolejności, jeżeli nie jesteście pewni, czy zbierzecie ponad 50% głosów pod tym, żeby zmienić sposób głosowania, bo jeżeli ktoś robi wałki od 30 lat, no to zadbał o to, żeby mieli ponad 50% cały czas. A sprawdźcie po prostu udziały. Musicie zsumować z listy do głosowania, tak jak jest, jak każdy ma przypisany procentowy udział podczas głosowania i sprawdźcie, czy suma udziałów zgadza się z księgami wieczystymi i tak dalej i zgadza się z tym, czy jest równe 1. Bardzo często podczas zaokrąglenia różnych metrów i tak dalej też robiono różnego typu błędy. Tak jak powiedziałem, jakaś tam pani Kazia z panią Miecią w MPGM-ie czy w jakiejś innej części dawnej jednostki budżetowej, obecnie jako prywatne spółki działających, źle policzyła i tak to się po prostu kula od dawna. I jest to podstawa do tego, żeby nawet nie posiadając 50% zmienić system głosowania na jeden właściciel, jeden głos i wtedy łatwiej przegłosować takie uchwały, które są dla Was, współwłaścicieli, korzystne. Ok, podsumowując, istnieje coś takiego jak głosowanie, zmiana jakby systemu głosowania na jeden właściciel, jeden głos. Jest to korzystne w przypadku, kiedy ten większościowy udziałowiec może działać na szkodę pozostałych współwłaścicieli nieruchomości. Jeżeli ten właściciel, współwłaściciel ma więcej niż 50%, możecie od razu zmienić ten system bez posiadania większości oraz jeżeli suma udziałów tych, które uprawniają Was do głosowania, jest różna od 1. Czyli te procentowe udziały zostały przez kogoś błędnie policzone, nie zgadza się, nie ma, suma nie jest równa 1, automatycznie można zmienić system do głosowania. Jeżeli te dwie okoliczności nie są, to zawsze można też zmienić system do głosowania na jeden właściciel, jeden głos, ale musicie mieć podjętą w tej kwestii uchwałę. Możecie tą uchwałę na przykład zebrać w sposobie mieszanym, czyli ze współwłaścicielami nieruchomości wcześniej już stworzyć listę, przeprowadzić głosowanie i wtedy macie pewność, że macie zebrane ponad 50%. Na zebraniu zgłaszacie formalny wniosek o poddanie pod głosowanie uchwały o zmianie systemu głosowania jeden właściciel, jeden głos w systemie mieszanym. Pokazujecie już listę, gdzie już macie tam zebrane prawie 50 czy 50%. Osoby na zebraniu jeszcze mogą się przyłączyć i w ten sposób taką uchwałę znienacka uda się podjąć i wtedy możecie zacząć realizować takie uchwały, które są korzystne dla Was jako właścicieli, a nie takie, które ktoś tam, dziwny pan z wąsem przychodzi i czaruje, że to trzeba teraz robić, trzeba zlikwidować gaz w budynku, bo za chwilę wybuchniecie, trzeba zrobić to, trzeba zrobić tamto. Oczywiście jest to tylko bardzo często jakiś sposób do drenażu pieniędzy współwłaścicieli nieruchomości. Może to być zwykłe oszustwo. Notabene też doradzam sprawdzać zawsze, kto przychodzi na te zebrania z ramienia ewentualnych jakichś właścicieli typu gmina, miasto, bo przychodzą przebierańcy, jacyś dziwni ludzie bez pełnomocnictw, po prostu czarodzieje, którzy chcą coś tam przepchnąć i w zasadzie później nawet nie ma kogo ścigać albo nie ma za co, bo tak naprawdę sądy wychodzą z założenia, że przecież ci ludzie akceptują taki stan rzeczy. Ok. Subskrybuj, lajkuj, komentuj, jeżeli masz jakieś swoje doświadczenia tutaj i koniecznie bądź aktywny i zadbaj o swoją własność. Do usłyszenia.